Starają się uprzykrzyć życie, jak tylko potrafią swoim rywalom. Sergio Pinto. Będzie okazja jeszcze przed przerwą, aby wyrównać. Sergio Pinto do środka. Był faul zdaniem arbitra. Przekroczył przepisy Ludovic Magnin. I będzie rzut wolny. Sergio Pinto ruszał do środka Ludovic Magnin, zupełnie nieprzygotowany. Faulował w tej sytuacji, ustawiając nogę, o którą przewrócił się prawy obrońca Hannoveru. I teraz okazja dla Jacka Krzynówka. Jest Lehmann, ustawia mur. Ale to prawdopodobnie właśnie reprezentant Polski będzie starał się zaskoczyć jedynkę w zespole V F B Stuttgart. Jest Tarnat, jest Bruggink, jest Krzynówek. Tarnat pozwoli wykonać ten stały fragment Polakowi, zaraz się przekonamy. Na pewno nerwowe chwile dla Stuttgartu. Manuel Gräfe odsuwa mur na przepisową odległość. Jerzy Steiner jeszcze stara się zmylić Lehmanna. Jacek Krzynówek nad murem! Jest gol dwa do dwóch! Jacek Krzynówek delikatnie podciął piłkę i ta wpadła obok zupełnie zdezorientowanego Jensa Lehmanna. A zatem jeszcze przed przerwą zdołali doprowadzić do wyniku remisowego dwa do dwóch. Niepocieszony jest Lehmann, trudno się dziwić, a Stuttgart sam sobie winny, że z wyniku dwa zero, że z meczu spokojnego zrobi się teraz prawdziwy dreszczowiec. Teraz taki Jacek Krzynówek, którego nie znamy, uderzenie delikatne nad murem. Wypieścił właściwie ten strzał z wyczuciem, idealnie ułożył stopę i piłka zatrzepotała w siatce. W tym momencie Manuel Gräfe kończy pierwszą połowę. W końcówce niesamowity pościg Hannoveru zakończony powodzeniem. Steiner czterdzieści.